Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym otwieraniu paczek z World Cup Brazylii, oczywiście Ultimate Team. Bo co? Bo przyszedł czas na kolejne sto tysięcy do wydania. Ja mam ochotę na jakichś dobrych zawodników, mam nadzieję, że tacy dzisiaj wpadną, bo poprzednie otwieranie nie było takie najlepsze, nie było najlepsze zdecydowanie. E, więcej szczęścia miałem w pierwszym odcinku właśnie drogi do mistrzostwa. I jak zaczynamy, od kogo? Niestety nikogo dobrego nie trafiliśmy. No, ale mam dwóch z Hondurasu, czy mi się wydawało. Löw po raz kolejny, ale niestety, słuchajcie, ostatnio gadaliśmy nawet z Lachem i Fenomem na live'ie, że fajnie by było, gdyby za tych zawodników z Quicksell, duplikaty tak zwane, jakby po prostu można było dostać za to e, chociażby tam sto, dwieście, trzysta monet, to zawsze byłoby coś, a e, no byłby ten plus, że te masz te, nawet jak masz te mm, duplikaty, to nie są one jakoś specjalnie takie, o nie, mam duplikat i co teraz? No. Rozegrałem parę meczy, w już udało mi się rozegrać parę meczy, także wszystko mi się jak najbardziej podoba, rekord cztery trzy, co prawda odpadłem w, odpadłem w jednej osiem, nie jednej szesnastej, tak? W jednej szesnastej to było. Po meczu bardzo dobrym, zaciętym pięć cztery było, jeżeli kogoś to... O, Scolari, Brazylijczyk, o i Townsend, Townsend, nie wiem jak to się dokładnie czyta, no ale jest szybki, no może by się go zabrało nawet do składu, zobaczymy. Chociaż tam mam Navasa, a Navas sobie naprawdę dobrze radzi. No czekam na jakiegoś Neymara, czekam na jakiegoś Neymara, czekam na jakiegoś takiego naprawdę. Boom. Boom. Zobaczmy. Kto tutaj? Zapata, Aogo, ich znam, jak najbardziej ich znam. Aczkolwiek znowu, ja, czemu jeszcze nie mam pełno tych Japońców, to ja nie wiem. Ja powinienem chyba, ja już powoli wszystkich trafiłem. Ja ciągle ich widzę w paczkach. No i oczywiście menadżerów masę. dwieście dziewięćdziesiąt siedem kart w klubie. Zobaczymy, czy uda się zebrać wszystkie karty, jakie są. No to na to trzeba będzie chyba trochę wydać. No a teraz, o, Inigo Martinez. Ostatnio się zastanawiałem, kto to jest. Tak zdjęcie mu zmienili, bo on w ogóle się obciął, dlatego nie wiedziałem, kto to jest. Ja go jeszcze pamiętam w długich włosach. Znaczy długich, takich średnich powiedzmy. Jedziemy kolejne pięć tysięcy. Na razie bardzo słabo, na razie bardzo słabo. Może jednak trafienie e, wcale rewer, trafienie jakiegoś dobrego zawodnika to chyba wcale nie jest taka prosta sprawa. Chyba że się wyda naprawdę, naprawdę dużo. Bo jak na razie nie mogę narzekać, znaczy nie mogę narzekać na za duże szczęście. Chociaż mam Touré, Suareza, to były takie paczki, które otworzyłem od tak i wtedy mi się lepsze, lepsze paczki trafiały niż teraz. Nie, będziemy oglądać jak tutaj e, Noenkou Mitroglu.
Nawet za bardzo nie trafiamy nikogo z, e, z Europy, którego bym mógł dodać do mojego składu, bo oczywiście skład europejski najprościej jest stworzyć składy tam z południowej Ameryki albo z Afryki. Z Afryki nawet nie za bardzo, bo w Afryce tam nie ma wielu zawodników, ale z południowej Ameryki można by naprawdę stworzyć bardzo, bardzo dobry klub. Ja, ja mam takie wyobrażenie, że na ataku by był Neymar, Pato oraz e, Hulk, no ale my niestety trafiamy Martinez? To, to jest... Nie, nie, bo to jest ten... To nie ten, bo ten z Ekwadoru, a tamten jest z Kolumbii. No właśnie. Dobra, idziemy dalej. Może jakiś Falcao? Oj, wybaczcie, wybaczcie. O, okno otwarte i tak to wszystko się właśnie dzieje. No po raz kolejny, niestety, ile już wydaliśmy? Otworzyliśmy dziewięć paczek. O ile dobrze, o ile dobrze liczę. A nadal słabiutko, słabiutko, no ale spokojnie. Jestem dobrej myśli. Takiego Ro- Robbenem bym nie pogardził. Naprawdę grałem przeciwko niemu i gra niesamowicie. I uwaga. Santi Cazorla! No i o tym właśnie mówię. Świetnie. Świetna paczka. Na pewno trafi do mojego składu. Z przyjemnością go tam umieszczę. Santi. Jest nasz dobry pierwszy zawodnik. Będzie obok Sissoko. No, Santi, kogo by tam jeszcze na pomoc? No, jest dużo miejsca na pomocnika. Mam Schürrle na lewej pomocy i Navasa na prawej, to jest świetnie. No i Cazorla teraz by siadł z kimś innym. Götze by siadł naprawdę. Gignac, Pizzi. O, on może? Ale no nie, mamy w sumie Mandżukicza. Mandżukic sobie naprawdę dobrze radzi. Chciałem jedno zobaczyć, czy to przybywa na pewno. Przybywa do klubu. Tak, tak. Czyli wszystko się liczy. Liczą się stroje, e, liczą się menadżerzy, me, menadżery, tak zwane, no oraz liczą się oczywiście zawodnicy. dziewięć paczek do końca. Jest fajne, że akurat tu są paczki za pięć tysięcy, a i tak dostaje się dużo zawodników, bo, e, no bo po prostu jest fajnie. Gonzales, Chile. Jaki fajny strój. Fajny, podoba mi się. Po raz kolejny Scolar. Ja już chyba mam naprawdę wszystkich menadżerów. Nie wiem, czy kogoś jeszcze nie trafiłem. Znaczy, ktoś na pewno by się znalazł, ale... Chociaż w sumie nie, no bo jest ile? Jest yy, cztery razy cztery, ile jest państw? Widzicie, zatkało mnie teraz. O, czyżby Weidenfell? Weidenfella! Dobrze, dobrze. Chyba trafi nawet na moją bramkę. Będę musiał to przemyśleć. Bruma. Ale Bruma nam nie za bardzo się przyda. O, nie, nie, tego to jeszcze zabieramy, bo bym zapomniał. I Torres. No jakbym trafił tego Torresa z Hiszpanii, to by było lepiej. Na razie na moim ataku Mandżukic oraz Rooney.
No teraz zostawię, może to będzie szczęście. Uwaga, tylko mówię, to i tak bez sensu, bo par-, Parka ktoś będzie lepszy na pewno. No przecież o tym wam mówiłem! Jakim cudem trafiam samych z Azji? Jakim cudem jeszcze nie mam całej tej drużyny wypełnionej? Tutaj z Australii. Masakra. Ale spokojnie, w końcu oni się skończą, w końcu nie będę już ich trafiał, to na pewno. No bo też ile ich tam może być. Dobra. Gomez! To jest dobre trafienie. To jest, i nie wiem czy nawet nie, chociaż nie wiem, zobaczymy czy Mandżukicza zastąpi. Będę musiał jeszcze ich... I Sterling na prawej pomocy. Tylko że prawa pomoc jest zarezerwowana nadal chyba dla Navasa jednak. Shirley i Navas, Shirley gra świetnie, Navas grają świetnie. Więc no, ciężko mi cokolwiek tutaj powiedzieć. Okej, idziemy dalej. World Cup FIFA. Przewijamy i nie trafiamy po raz kolejny nikogo de facto, który byłby warty aż tak bardzo uwagi. Mandżukicza trafiliśmy. Ale chyba nie jest jakiś dużo, dużo warty. Cztery paczki do końca. Zaczyna się robić gorąco. S-, najlepszy zdecydowanie Santi Cazorla oraz Gomez, no. Taki sam rating chyba mają nawet. Przewinimy. Abate! Tak, na to liczyłem. Naprawdę jeden z moich ulubionych zawodników w tej grze. Świetnie będzie pasował do mojej drużyny i będę mógł nareszcie... Patrz ile duplikatów. czterysta dziewięć, no to teraz będę jakoś miał trzysta siedemdziesiąt patrz, znaczy, y, trzysta siedemdziesiąt kart, jak zakończę to otwieranie. No dobrze, dobrze, Abate się na pewno przyda, to się cieszę z Abate. O, tutaj już niestety nic za bardzo nie ma. No ale do klubu. Czemu by nie? Zabieram. Zawsze się przydadzą. Jakbyśmy chcieli na przykład z cały z Anglii zrobić. No i dwie paczki do końca. Czy będzie w nich coś dobrego? Przewijamy. Coloccini. Całkiem dobry obrońca. No, De Guzman. No, może być. I Suchar. Suchar. No ale paczka jednak nie najlepsza. Zdecydowanie w całym tym otwieraniu Santi najbardziej, najlepszą kartą, jaką trafiliśmy. No ostatnia paczka, no nie powiem, żeby było to udane otwieranie. Tak naprawdę udane. Może tutaj będziemy mieli trochę więcej szczęścia. Uwaga, schowam się za ekran i Ronaldo. Ronaldo to, to nie jest Webo. No ale... No ale trudno, co mam zrobić? Karty idą do klubu. trzysta siedemdziesiąt siedem kart w klubie. No i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka i oczekujcie kolejnych otwierań paczek za sto tysięcy już za niedługo. Trzymajcie się. Na razie.